Pomorska Telewizja Narodowa, Pomorska, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy w porcie rybackim i tutaj w Górkach Zachodnich. Właśnie byliśmy na kutrze Z G Górki Zachodnie dwadzieścia siedem. Tam jest jeszcze drugi. Widać tutaj. No i tutaj mamy duży, dużo, dużo, no dużo, no trochę kutrów jest i one pływają i łowią ryby, tylko są kwoty połowowe, jak tu przed chwilą szyper powiedział. I one muszą po prostu te kwoty połowowe przestrzegać, prawda? Tutaj mamy Z G dwadzieścia jeden kuter, tam Z G dwadzieścia siedem. Tak to wygląda. Na Z G dwadzieścia siedem właśnie byliśmy. Pokazywałem go od wewnątrz. Może teraz zobaczmy go od zewnątrz. Tak wygląda Z G dwadzieścia siedem. Tu Z G dwadzieścia jeden. Inny kuter. I tam jest jeszcze jeden kuter. Tu mamy skrzynki oczywiście na rybki. Muszą być umyte, czyste, stoją. I tak to wygląda. Ulica Kutnowska. Ulica Kutnowska. Tu mamy następny kuter. Stoi czerwony. A tam stoi jeszcze kuter Z G siedemnaście. Z G siedemnaście. Ten tutaj się nazywa Z G siedemnaście. O właśnie to ten. Z, tej, z tego samego armatora jest to kuter. To są właśnie te deski, które się wyrzuca, żeby sieci naciągały. Tak zwane deski. To są nie, metalowe deski, co prawda. No i tam widać bęben do trałowania z tyłu. I tutaj kutry pływają. Tutaj mają skrzynię, nie mają skrzynię do, do sortowania ryb, do trzymania ryb. Można wodę na nich napuścić. I tak to wygląda. Taki dziób Z G siedemnaście ma. No tutaj mamy lampy, są pewnie stare, ale świecą pewnie w nocy, bo oni czasami i w nocy łapią. Sieci się suszą. D. I proszę bardzo, tak wygląda Z G siedemnaście w pełnej krasie. To jest ten kuter. W Górkach Zachodnich jesteśmy w porcie rybackim. No, montaż. Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa. Wasz korespondent Sławomir Ziembiński z Górek Zachodnich, no, nakręcił reportaż. Ahoj!